Nie mogę.
Żebyś nie pierdol się znalazł.
<laughs> Dzisiaj moja dziewczyna będzie reagowała na moje polubione TikToki.
Testujemy i będziemy oglądać. Tutaj Eryk y, polubił, tu się będziemy wyświetlać. Ale ogólnie to ja się trochę boję, ale spodziewam się, co tam może być.
Nie, będą fajne rzeczy.
Więc no... No okej, no dobra. No to lecimy z pierwszym.
Wygląda jak moja ciocia. No tak wygląda, no ale tak wygląda, no.
Nie, nie, nie porównuj, nie porównuj, Eryk.
Jezu, no też ta pani nie ma zębów niestety.
A co jeszcze ma zęby, no co?
To chyba ma zęby trzy takie elfy.
Na które kiedyś się chodziłem. Mam nadzieję, że już nie ma tego potwora.
Jestem ja, jak nagrywałem filmy, jak miałem trzy dziesięć lat. To ogólnie jest zabawne.
No ja wiem o tym.
Fajne?
Nie, ja, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Chciałbyś taki prezent dostać na święta na przykład?
Ale ja?
No. Taki na przykład jakbyś pod choinką taką, albo jakbyś wynajęła kogoś. I byś takie coś dostała.
Ale to w sensie, żebym ja to ubrała? Czy nie?
Byś to dostała na prezent taką osobę na przykład, która ci tańczy.
A, nie! Co? Ciebie? O Boże, nie wiem, co to jest trochę.
Są to wszystkie te trendy takie zwalone, ja też to już widziałem. <laughs> No tak wyglądają wszystkie te laski, co to nagrywają.
No bez przesady, no.
No nie no, takie paznokcie ma fajny pan.
Ja sobie takie zrobię, nie pasuje ci coś?
Dobra. Tak. To dziwnie wygląda. <laughs> To jest, to jest taki ojciec stary na wakacjach. To, to, to jest taki, nie wiem, to, to jest taki, nie wiem, taka polskość.
Eryk, ja... Ej, ale nie, ja, ja chyba po tym...
A, bo to jest Bartłomiej Latota. Pozdrawiamy serdecznie, Bartek.
Ja po, po tym filmie chyba będę mieć jakiś...
Panie Bartku.
Będę mieć chyba naprawdę takie coś, będzie się...
Widziałaś oryginał tego? Ja widziałem, są jacyś ludzie, oni serio weszli do jakiegoś Carrefoura i zaczęli tak drzeć mordę. Fajnie.
Ale nie. Ej, nie, mam zapiście.
Widziałaś to?
Ej, nie, no szczerze mi jest...
Ale to jest chore, co nie?
Ale Eryk, mi jest wstyd za ciebie, co oglądasz?
Ale, ale nie, ale to mnie wstyd za tą panią. No wyobraź, ona w sensie ma dziecko i taki coś robi. Dobra, następny.
O Boże, tak chłopaki noszą spodnie, tylko nisko. Ale na czym polega? Ale chyba ja nie rozumiem tego humoru, jakby.
<sighs>
Bo ja naprawdę, ja chyba naprawdę nie rozumiem tego humoru, w sensie mnie to nie śmieszy.
Aha.
O Boże, to jest kot, biedny kot.
Ty sam jest kot?
No widzisz?
Dobra.
Aha, no dobra, no to kurna jakaś piłka, dobra, nie wiem. No ładny gol, ładny.
I potem został czerwonka. Też nic ciekawego.
A o czym? Aha, ten Litwan, to ja widziałam.
Pozdrawiam Wersow serdecznie, jeżeli to oglądasz.
Ale o co chodzi? Ale... Ale nie.
No ona, ona tak wygląda teraz. Znaczy teraz chyba lepiej trochę. Też nie wiem.
Nie, to jest okej, to nie wiem.
No. O, to w ogóle... <laughs> To w ogóle to, to ma, to ma taki komputerek, ten ekran jak ten.
To jest Thermomix! Thermomix jest taki super! Nie!
Tak byś nic na nim nie robiła przecież.
Ale ja, myśl, ja myślałam, że to jest iPad.
Co?
No to jest iPad, Eryk. No, ale Thermomix jest taki super. Eryk, to ci wszystko, ale to ci zrobili, to jest takie super. Nie wiem, lepsze niż ten twój airfryer, którego nie używasz.
A że sam bym y, tego robił, a ty byś nic nie robiła.
Nie, ja bym robiła. Dobra, ja omijam takie TikToki.
No to też pomijam, Lidia, no.
Nie, omijam to, sorry. Na czym polega?
Na nic, po prostu Lamine Yamal, jaki niesamowity talent.
No dobra, no to dawaj.
Co?
Zmarł polski youtuber
Widziałeś to?
A o co z tym chodzi?
No to jakiś fake news, jakiś ten onet, jakiś no.
Taki trend pojawił się na platformie X i ma takie zasięgi, że nawet podsumowanie A I dało się
No fajne w ogóle teraz te filmiki na YouTube wstawiać.
On nagrał, jak był w tej Korei, ja to oglądałam ten film.
Dodatkowo sam zainteresowany dołączył do tego trendu.
No a to nie to, to każdy ogląda.
To wiedziałam, że ty postowałeś, ale ja nie rozumiem, jakby Eryk, o co ci chodziło?
No to są nerki, no.
Ale ja wiem, o co chodzi, ale dlaczego?
Sprzedali nerkę za jakieś trzy
Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego?
miliony i iPhone'a z tego kupili.
To wiecie, jak to wygląda, jakby, ci, jakby sobie podpaskę tu przykleili. Naprawdę, no obiecuję ci, jakby sobie podpaskę przykleili, Eryk. Jeszcze to zrepostowałeś, no. No, gratulacje dla ciebie, naprawdę. Sam sobie radził, proszę bardzo. Już mogę wyjść? No co, no, no czemu to polubiłeś? Nie, czemu to polubiłeś?
<laughs> Nie wiem. No bo to El Shaarawy.
A on płacze, on płacze ze śmiechu. Ej, to jest przerażające.
No bo to jest El Shaarawy taki piłkarz, no i to chyba jakaś jego dziewczyna, która wystawia na ten Sigma.
Mogę wyjść?
Najlepsze ustawienia kamery.
Bo się przeprosił on coś, nie!
Ale za co ja bym się... <laughs> No to jest fajne, ale ty tego nie zrozumiesz. Ty to rozumie, niech napisze w komentarzu, że to rozumie.
Cicho. Dobra, rozumiem tylko pierwsze zdanie. O Boże, ale gówno.
No dobra.
Sprzedaję swoją Teslę. Czyli że mi się nie mieściło? Nie. Czy zrobię
Aha, dobra.
No i to nic ciekawego, on gada jakieś głupoty, no.
The top ten best.
Nie wiem, o co z tym chodzi. Że to jego ta córka.
Tak, to to jest jego... Nie, ty wiesz, o co chodzi? On wziął serce!
Właśnie nie. A, <laughs> ja myślałem, że jakieś czarne literki, że ona ma czarne oczy.
Nie, o to chodzi, że serce, to jest jego serduszko.
Ale nie wiem.
No, sło, ej, czekaj, to było słodkie, jest jeszcze raz to.
Lu- lubię...
Ej, ale słodkie! I to słodkie akurat.
Bardzo.
Ja przemiję.
No ale Oliwia, przestań mnie bić, no Boże. Ja ci przewijam to, co jest niefajne.
Cicho.
Skandal.
Ja już tego nie będę z tobą nagrywać.
Ok. Bardzo mi przykro.
A może mnie przeprosisz?
No ale w zasadzie ja przepraszam, Jezus, uspokój się, są tylko TikTok. Oliwia, weź. Boże, no weź tą dupę.
No nie mam jak przejść, no. Co moja dupa? Co to? To jest?
No nie, taki.
W końcu złotą piłkę zdobywa ktoś, kto na nią naprawdę zasłużył.
Co?
Mm. Jezu, widziałaś to? Mnie to tak skręciło.
Ale ten TikTok czy piosenka?
Ten TikTok. Wygląda jakiś edit zrobiony przez dziesięciolatka.
No, no.
No ta piosenka też jest gówniana.
Dawaj, dawaj, nie wiem, nie słucham.
Nie wiem, o co z tym chodzi. Aha.
No wiesz, o co z tym chodzi, no.
A, wiem, o co z tym chodzi.
No, widziałam to akurat.
No ja też to widziałem.
To, ale to szczerze, ja, ja w sensie, nie wiem, w sumie nie wiem jak.
No, on musiał go rozpoznać wcześniej, no nie wiem, już bez przesady. No. Chyba że jest takim influencerem.
No tak, no. Nie, gratulacje.
Fajny kot.
A to polubiłeś w ogóle przy mnie.
Aha.
To też polubiłeś przy mnie, więc ja dziękuję.
Jezus.
Dzień pierwszy. Nie
O Boże.
Jezus.
obcinania. Dzień dwieście dziewięćdziesiąty ósmy. Nie
Od razu macie, wiecie, pierwszy dzień i drugi dzień.
Czemu to polubiłem w sumie? To nie ja.
How to fix F C twenty.
Mm.
Stałeś już w E A F C dwadzieścia sześć, prawda? Jak wyglądają najlepsze ustawienia
Tylko ta FIFA, naprawdę, ale zobacz, czekajcie, czekajcie, stop. Uwaga, zobaczcie, oglądamy ten film, my nagry- nagrywamy już dziewięć minut. I nie było ani jednego TikToka o mnie, była tylko FIFA, jakieś głupoty, jakieś pierdy, jakieś takie rzeczy. Ty jesteś strasznie niedobry.
Nie bij.
No bo to jest nieładne.
O, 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 oj, oj.
Gratulacje. Ale, ale co ty sobie omijasz tu? Ty coś tutaj kłamiesz.
No to piłkarze, tak, to jest na pewno paka za pięćdziesiąt ka.
To nic takiego ciekawego, no.
Dziś
No spoko.
O Boże, wzia... patrz to.
Eryka, ale to jest straszne. Są biedni.
No to akurat po prostu położył, <laughs> to jest dobre.
Eryka, to są biedni ludzie, co by to się tak stało?
Biedny.
A to chłopak czy to jest dziewczyna?
Nie wiem.
Dziewczyna, dziewczyna chyba.
A w ogóle, jak on to zrobił?
Ale w sensie ja nie...
O, to widziałeś.
Nie wiedziałam.
O.
A przecież tam mówię, że to jest cienki lód. I kupię to. I się nie zesra.
Podnieśli nic.
To też widziałam. Eryk, Eryk ogląda jakieś kurwa wypadki. No jakiś stary dziad, no.
Pojazdem.
Czekaj, ja to mam.
O Boże, widziałaś?
Ale co?
Pływający w samochód, może pływać pół godziny, po, yy, zobacz. Jak Chińczycy.
Woda jest tu naprawdę głęboka.
Te Chiny zaczynają mnie rozpierdalać, nie? Już mają nawet pływające samochody.
Się minąłeś z nim kiedyś, nie? Gadaliśmy chyba rok temu. On ci dał jakieś
To też nic ciekawego.
Sławne osoby, które są za Arsenalem. Lewis Hamilton, siedmiokrotny mistrz Formuły jeden, od dziecka jest zagorzałym kibicem i dalej co jakiś czas okazuje swoją sympatię w mediach społecznościowych. Rihanna, popularna piosenkarka
Kto, Rihanna? O, ja lubię.
Tak.
Ale Eryk, no co ty tak? Nie, nie, nie.
No ale Oliwia, bo są same o Fifie, no. Ja nie wiem, no.
No to nie jest o Fifie.
A, no to weź tam.
Piłkarze, uwaga.
Aha.
Ale bo ja to widziałam, każdy to widział chyba. W ogóle co no, czemu nie mieli? A bo mieli tam takie swoje takie jakieś granie, tak? Gdzieś coś tam. No grali razem coś tam, no.
Tak, grali sami.
Eksperymentowo.
Czemu ja zostanę podglądam jakiegoś zwykłego tego córkę?
Różowa najlepsza. Bo to jest taki, to jest taki trend, Eryk. Że bierzesz tak.
Czemu ty jesz?
Dlaczego nie mogę?
No bo nie.
Bierzesz tak. Bierzesz dziewczynę tak. Kogoś tak i o tak.
Nikogo nie będę brał.
No spoko.
O, mój ulubiony youtuber, znaczy ten TikToker.
Ja też nie rozumiem, o co z tym chodzi.
Ja też nie.
Marnują tylko jedzenie. Picie.
To jest picie. To jest kawa.
Narysowana koszulka. Dobra.
No.
Właściwie jak wyglądali, tak? O co chodzi? Czy jakieś... A, już widzę, dobra. Nie, uwaga, ja wiem. Że teraz, dwa tysiące dwadzieścia sześć, mają takie coś. osiemdziesiąt pięć. osiemdziesiąt pięć. Co to jest?
Obecnie osiemdziesiąt sześć akurat.
A teraz tu mają dziewięćdziesiąt cztery.
Kolega niedoinformowany delikatnie.
Ja to wiem.
i O S dwadzieścia sześć jest już dostępny, więc
No to też nic ciekawego.
Ej, to chyba jednak moje TikToki są ciekawsze. A jeżeli chcecie drugą część, gdzie ja oglądam... Nie, Eryk ogląda moje TikToki, to ile lat tysięcy lajków?
Gdzie ja oglądam, tak.
Uuu, sto tysięcy. Nie, no nie.
Nie wiem, sto lajków i robimy.
sto lajków.
Dobra.
Boże, jaki wstyd, Eryk.
Boże drogi, jak można... To jest osoba...
Ale
Osoba.
no właśnie, no kobiety.
To już było.
Nie wiem, co to jest.
Widzisz, przynajmniej jakaś dziewczyna, tylko badała.
O Boże, gdyby była dziewczyna, to chyba byś stąd uciekał.
No ja w ogóle lubię oglądać takie rzeczy. Nie wiem czemu, dużo tego jest tu.
Ale no poczekaj, jedno pójdź.
Nie, Oliwia, no bo to za długo trwało. Jezu.
Dobra. Widziałam to dzisiaj na, jak siedziałam na, w toalecie na angielskim.
Kupuję nowe auto, ale...
Są też spoko te rzeczy robi.
Choć opisał Dostojewski studenckie życie, przy tej lekturze raczej się... Debil. Kuba Grabka.
O, to fajne.
Pani dyrektor już o tym wie. Pozdrawiam.
O Boże drogi, Boże.
No to to ominąłeś.
Nic nie ominąłem. Weź tego gościa, co wygląda jak...
To ominąłeś.
Dzień dobry dziewczyny, mam do was sprawę. Iza, weź Oliwię i może jeszcze kilka fajnych osób.
Polubiłem, bo było Oliwia.
Pokażcie naszą szkołę na TikToku.
Tak, tak!
Jaki mają i dobrze robicie.
Nie! Ej, dobra, takich...
No tak, no.
Ale takich kłamstw, to proszę...
Pokażcie korytarze, stroje hotelarskie, kucharskie.
Tu. Nie, tu, tu! Tutaj!
Może zagadajcie coś do nauczycieli.
Nie, tu. Tu, Eryk.
Pokażcie szkolne boisko.
O, w ogóle fajne takie są rzeczy. Ja, ja, ja bym chciał to na przykład na żywo obejrzeć.
No to tak jak Ninja Warrior. Ale musiała takie coś pójść.
Chyba pójść. Już tam wywaliło prawie. Chwilę.
No właśnie, więc nie hejtuj.
No i to sobie biegnie. Widzisz na jego twarz? Nie wiem, ale trochę mi Rafała przypomina z twarzą. <laughs> O Boże. To znowu ten pan.
Dobra, omiń to to samo.
Widzisz, jak oni wyglądają? Że nie mają nos. <laughs>
Eryk, ale to jest specjalnie nagrane, wiesz, to jest tak...
Oni są specjalni.
Ty też.
Nie wyzywam. To, to taki film.
No dobra.
Ej, czy ja coś mam odpowiedzieć na to, czy...
Tak no. Nie hejtuję tak.
Właśnie.
O, to zawsze, ja, ja tak zawsze miałem.
Ja też tak robiłam.
Że jakaś plastyka w podstawówce.
Ej, trzeba... Tak, to mam. Dobra! Ja chcę przetestować to.
No to, halo, czemu to jest?
Ale tylko przetestujmy to, jest, przetestujmy w filmie. Masz żółty najpierw, lubię testujemy najpierw tak. Najpierw żółty, o różowy też są. To bierz żółtego szybko! Różowego, bo są duży.
No mam.
A bierz różowego!
To ząb.
Mmm. E, jaki kwaśny. E, to jest ananas.
Nic.
No to jest drugi.
To jest ten.
Marakuja.
Melon.
Ale to marakuja. O!
Jakie to kwaśnie. Dobra. Jak chcecie drugą część, gdzie ja oglądam Oliwii polubione TikToki, zostawcie sto lajków, łapek w górę.
Siema. Buziaczki i subskrybujcie nas.
Nie.
Tak, pa!